Siemaneczko, Krejzolkowicze. Pewnie teraz sobie myślicie, Krejzolka, a co to takie echo, a co to takie jakieś tło? I w ogóle na czym ty nagrywasz? Co to są za dziury? Ty na jakimś koszu do prania nagrywasz? Um, nie, ale mogę zacząć nagrywać w kiblu, jeśli chcecie, mam zaraz obok. Znaczy, okej, okej, w ubikacji. W kiblu to tak nieładnie się mówi. No i jakieś światło takie w ogóle słabe. I też nie drę mordy jak zawsze. No ale to dlatego, że po prostu warunków nie mam zbytnio. <laughs> Ponieważ quick story time, ale <laughs> sponsor dał dupę i muszę, kurde, sama zrobić na życie. Więc aktualnie po prostu przebywam w lokacji, której wam nie powiem, aczkolwiek muszę iść do roboty, jak taki plebs. Ach, za pieniądze. Bo ogólnie to marzy mi się łaciatka i marzy mi się Alisha, więc <laughs> no coś za coś. Parę dni trzeba przepracować, żeby mieć parę pieniążków <laughs> na takie ładne petshopiki. <laughs> Aczkolwiek z pieniążków, które jednak sponsor dał, zamówiłam sobie dwójkę nowych dzieci. <laughs> No to ten. <laughs> Chciałabym taki szybki unboxing nagrać, po prostu. Jacyś ludzie mnie słyszą na korytarzu, ja serio muszę być ostrożna, co ja mówię, bo, bo pomyślą, że wariatka. Szczerze, do otwarcia mam grzebień, lecz chyba już grzebieniem otwierałam. Mam słuchawki. Niestety nie AirPodsy, ale to nie dlatego, że mnie nie stać. Po prostu się zepsuły. No to otworzę końcówką. Łatwo poszło. O Jezusie! Ziomuś dostał akcesoria! O M G, dobra. Dobra. Pokaż kotku, co masz w środku. Dobra, nasz koleżka poczeka. Najpierw akcesoria. Mamy tutaj takie coś, co się wysypuje. Wygląda trochę to jak, jak proszek do prania. O. I tutaj mamy... Ona jeździ! O ja pierdziu. Dobra, nie. Gdyby nie to, że aktualnie jestem pracującym, dorosłym człowiekiem, to to by była moja ulubiona zabawka. No to tak wyglądają akcesoria. Trzeba szybko przejść do harta, bo nie wiadomo, kiedy ktoś tutaj przyjść. Dobra, on jest piękny. On jest serio piękny w realu. Cudowny. Tylko że widzę, że ma coś z mechanizmem i musi tylko obracać ta główka. Ona mu nie robi blu, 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 tylko ona mu po prostu ona się kręci wokół własnej osi. To ja muszę wymienić ten mechanizm, bo akurat to mi się nie podoba, jak tak petshopy robią. No i jakie on ma ocka? Jakie ziomeś ma ocka? No to ten szybciej, bo chcę pierogi zjeść. <laughs> Nie wiem, co o nim powiedzieć jeszcze. Dupą kręci? Zajebisty twerk test, tylko że no... No jak fejur, no chodzi mu ta głowa. Co jest? Ziomek. Ziomek jakiś jesteś, kurde, upośledzony. Magnes ma. Yy, widzę, że jest już trochę dobity ten magnes. Szczerze, już nie widać, żeby on był niebieski. Ważne, że jest oryginalny. <laughs> No i dostałam darmowe akcesoria, więc nie będę narzekać. Dobra, to, że on po prostu, no co, no wychudzony jakby miał anoreksję, uszy ma jak samolot. No i w sumie tyle. Taki Ryanair trochę. Niunia. Chcesz się przylecieć? <laughs> No to źle brzmiało. Krejzolka się musi streszczać, bo musi zarobić na łaciatkę. No to prawda. Kolejna paczucha y, to jest telefon. Zamówiłam Realme. To moja siostra mówiła, że, że Realme są do dupy. Krejzolka mi nie poleca.
Ojeju, dostałam taki liścik. Dziękuję. Marzyłam o tym gnoju. Czyżby on też coś dostał? O shit. Ej, dobra. Ej, <laughs> ojeju. Mm. Tak na bogato. W złotym woreczku. Pewnie jest prawdziwego złota. Nie chcę się niczym chwalić, ale mi się należy taki. O kurde. Głupiutki. <laughs> On wygląda jak mój przerośnięty chomik z ryja. On ma taki wyraz mordy. Jakby ja bym go nazwała Kuba Rogus albo Krystian Górski. Powiedzcie w komentarzach, że wiecie, o co chodzi. Jest taki, naprawdę wygląda na odstrzelonego i w sumie oni by się dogadali. On wygląda na takiego, co jara dzień w dzień, a on na takiego, który to jara niby załatwił. On w sumie daje mi vibe takiego niepozornego, takiego fuckboya, ale takiego niepozornego, który jakby mało mówi, dużo wie, a on mi daje vibe takiego, takiego dresa, takiego patusa, takiego patusa z bloków. <laughs> Jakby oni oboje wyglądają jak takie ziomki z bloków.
Ty, jaramy dzisiaj za garażami?
Ty, stary, nie sprzedajmy tylko na psach, nie? Nie respię się na psach.
Dobra, spoko, nikt nic nie mówił.
Dokładnie. Ich nie łączy miłość do planety i do tej samej kobiety. Ich łączy miłość do zioła i do wspólnego zioła. <laughs> Ale spizganiec. Widać, że mu ziomek załatwia dobre zioło. E, dobra. Dostałam także cukierka. Michałka. Dlatego on się nazywa Michał. <laughs> Miś kolorowy. Cześć, Michał. Dobra, no to co? No to... Elo, siemanara! Widzimy się kiedyś, jak już zarobię na łaciatkę.